Witam w czwartek 23 października. W sobotę 25 października jest weryfikacja do Mistrzostw Polski juniorów i weteranów. A w niedzielę są Mistrzostwa Polski. Na Mistrzostwach Polski będę startować w kategorii kulturystyka mężczyzn Open w wieku plus 60 lat. Będę najstarszym zawodnikiem. Od lat jestem najstarszym zawodnikiem. Nie było starszego jak ja. Mam 76 lat. Druga super seria. Ciężar zwiększony o 10 kg. Na poprzednich treningach na drążku podciągałem się podchwytem z dowieszonym ciężarem. A dzisiaj podciągam się nachwytem bez dodatkowego obciążenia. Trzecia super seria. Ciężar zwiększony tradycyjnie o 10 kg.
Jak było widać, wyciskanie było już ciężko. Czwarta super seria, ciężar zwiększony znowu o 10 kg. Nigdy nie byłem dobry w podciąganiu na drążku. Ostatnia, piąta super seria i ciężar zwiększony o 5 kg. I nie ryzykowałem siódmego powtórzenia.
Pierwsza seria wyciskania sztangielek w leżeniu na lekkim skosie. I takich serii zrobiłem jeszcze dwie, ale nie będę ich nagrywać. Nagrywam jednak trzecią serię. Klatka piersiowa spompowana już jest. Zrobiłem nadprogramowe 13. powtórzenie. Pierwsza seria przenoszenia sztangielki za głowę.
I zrobię jeszcze takich serii jeszcze dwie i naprawdę nie będę już ich nagrywać. Pierwsza seria na wyciągu. Zwiększę obciążenie o 5 kg. Druga seria na wyciągu. I na szeroki uchwyt to był bardzo duży ciężar. Postawa przodem. Robię trzecią serię na wyciągu. W węższym nachwycie.
Bicepsy tyłem. Trzeba trenować pozy obowiązkowe. Czwarta seria na wyciągu. Tym razem zrobiona podchwytem. Ostatnie ćwiczenie, którego nigdy jeszcze nie robiłem na wyciągu. Zrobię jeszcze dwie serie, ale to już będzie koniec nagrywania. Pa, pa. Jutro jest ostatni dzień treningu. Piątek, sobota weryfikacja, a niedziela będzie dniem prawdy.